Cześć, ja jestem Virious i zapraszam na trzeci odcinek z cyklu Poezye z sieci. Czy wieś? Czy wieś to miejscowość? Czy wieś jest miejscowością? Czy wieś może mieć herb? Czy wieśmak jest dobry? Zeby mu. Żeby mu stanął. Zeby mu zalezalo. Żeby mu się córka z czarnym. Żeby mu okradli garaż. Od dzisi. Od dzisiaj. Od dzisiaj wolę zakręconą Olę. Od dzisiaj sram do wiadra. Od dzisiaj ja i ty. Serce. Serce. Serce do koperty. Serce i rozum. Serce pik pik. Wczoraj. Wczoraj i dziś. Wczoraj po angielsku. Wczoraj i dziś klasa 5. Wczoraj Robert kupił krawat i pasek. Wolno ci. Wolno ci przegrać z wrogiem, ale nigdy z własnym strachem. Wolno ciecze czas. Wolno ci będzie się ożenić. Cinquecento wolno schodzi z obrotów. Jakbym ci. Jakbym ci powiedział, że jesteś dobry, to co byś zrobił? Jakbym siebie widziała. Jakby cierpienie uczyło, to Polska byłaby jednym z najmędrszych krajów świata. Jakby ci to powiedzieć? Nie masz już chomika. Dusza. Dusza po śmierci. Dusza cytaty. Dusza kobusza. Dusza ruchacza.
Sąsiad Pro. Sąsiad prowadzi uciążliwą działalność. Sąsiad prowadzi nielegalną działalność. Sasiad problem. Program Sąsiad na widelcu. Czy bal? Czy balladyna powinna wyjść za Kirkora? Czy balladyna była osobą szczęśliwą? Czy balladyna była kobietą ambitną czy zbrodniarką? Czy Balcerowicz musi odejść? Brałbym jak? Brałbym jak rolnik dotację. Brałbym jak Goździkowa etopirynę. Brałbym jak cygan zasiłek. Brałbym jak chytra baba trzy cytryny. On jest. On jest szalony. On jest królem. On jest moim życiem. On jest biedronką. Mnogi. Mnogi synonim. Mnogi szpiczak. Mnogi bibili na mom mestu. Mnogi suje poliubili. Dzięki Wam za uwagę. To był kolejny odcinek z cyklu Poezye z sieci. Jeżeli Wy polubili moją serię, nie zapomnijcie łapku w górę. Ja jestem Virious. Do widzenia.